Dzień dobry, film zaczynamy Weroniką, która teraz zje całą pizzę, bo jest po szkole i jest mega głodna. Odpoczywam chwilę, bo naprawdę ach, najadłam się jak byk, um, ale śliczna pogoda, po prostu summer vibes i e, słoneczko właśnie pada na łóżko, więc jest mi bardzo cieplutko. E, za chwilę będę czesała koty i będę ogólnie sprzątała i wszystko, ale jak na razie to czytam swoją nową książkę The Surgeon, taki kryminał. W sumie fajny, ale zaczęli dodawać tam jakieś takie romantyczne love triangles i mi się trochę to nie podoba, ale fajna książka. Kupiłam ją na Karbucie um, i kosztowała... Kupiłam pięć książek za dwa euro, więc myślę, że, myślę, że fajny deal. Za niedługo już końcówka e, roku szkolnego i jak wracam do domu po szkole, to jedyna rzecz, którą chcę zrobić, to po prostu usnąć. Chcę po prostu drzemkę, długą, cieplutką drzemkę i na, nawet teraz trudno mi normalnie otworzyć oczy, a ja śpię, ja śpię bardzo długo, więc ja nie rozumiem, ee, czemu jestem taka śpiąca, ale po prostu wracam do domu i jestem taka wykończona. Albo siedzę na telefonie i nawet nie mogę, nie wiem, głupiej książki przeczytać, albo nie mogę, bo ja mam za, za niedługo też egzaminy, ee, bo będzie lato, ee, będą wakacje, takie wakacyjne egzaminy. Um, no i nawet, ojejku, nawet uczyć, nawet nie mogę wstać po prostu, żeby się uczyć, bo tak mi się nie chce. Nie wiem, czemu jestem taka zmęczona. Szkoła mnie w tym roku naprawdę po prostu wykończyła. Poczytam jeszcze, nie wiem, z dwa rozdziały mojej książki, jestem już więcej, więcej niż połowa. Jak na razie jest, jest good, ale poczytam jeszcze chwilę i wstaję i robimy razem rzeczy. Dobra, dziewczyny, robimy sobie coś szybkiego do picia, żeby się obudzić i bierzemy się za robotę. E, dodałam szybko do listy naszej zakupowej rzeczy, które wujek musi kupić, bo w tym weekendzie ja e, robię śniadania i robię francuskie tosty. E, w pierwszy dzień będzie chyba z bekonem i z jajkiem, a w drugi dzień będzie jajko i rukola. W sumie to myślę, że jakbyśmy kupili buratę, to, ta, to ten pomysł z rukolą by był fajniejszy, ale niestety w, jakoś tutaj blisko nas chyba nie ma żadnych sklepów z buratą. Po buratę bym musiała jechać do e, centrum. Jak zawsze wszyscy wiecie, co ja sobie robię do picia. Najlepsza rzecz na całym świecie, green juice. Wiem, że szesnaście stopni w Polsce to, to nic, ale u nas to jest summer. Właśnie zorientowałam się, że jutro mamy Pink Day w szkole.
E, a ja nie mam żadnych różowych ciuchów. Mamy Pink Day dla chorych dzieci, to jest taki fundraiser, taki charity event. E, I mamy się ubrać na różowo i zabrać ze sobą dwa euro. Um, ale ja chyba nie mam żadnych, znaczy mam kilka różowych ciuchów, ale nie mam żadnych takich mega ładnych, więc razem ze mną będziecie musieli wybrać outfit. Na jutro mam mieć gotowy esej z angielskiego, o którym zapomniałam. Miałam tylko dwa dni i w sumie już go zaczęłam, ale dzisiaj go muszę skończyć. I to będzie dwa i pół stron. A cztery pages, tylko że ja zawsze piszę mniej, dlatego że ja głupia, zamiast normalnego zeszytu z linijkami kupiłam sobie zeszyt z e, kwadratami. Nie wiem czemu, nie pytajcie się mnie, I literally have no clue. Czwartoklasiści mają za dokładnie tydzień e, koniec szkoły, mają ostatni dzień i mają graduation. E, I w sumie to mi jest trochę smutno, bo ja mam właśnie kilka koleżanek w czwartym roku, e, za którymi będę właśnie tęskniła, ale z- planujemy się jeszcze zobaczyć raz, ostatni chyba raz, e, na wakacjach, zanim polecę do Polski. Więc pojedziemy do Belfastu chyba. Spróbować Chick-fil-A. W ogóle e, za niedługo, ma, znaczy wakacje, e, ma być Taco Bell w Irlandii i jestem bardzo szczęśliwa, bo próbowałam właśnie Taco Bell, jak byłam w Hiszpanii, i było przepyszne e, i przywiozłam troszeczkę wujkowi, żeby spróbował. Nie smakowało mu, niestety, e, ale spróbowałam tylko taco. I szczerze chciałabym spróbować Crunchwrap, Crunchwrap Supreme i chciałabym spróbować jeszcze Baja Blast, bo niestety nie było wszystko, wszystko, co jest na menu. Pytaliście się mnie ostatnio, co to ja syropy właśnie używam do swoich e, pić. E, ja robię sama syropy, bo zobaczyłam taki filmik na TikToku i zdecydowałam, że będę sama robiła, e, bo to jest w sumie tańsze niż kupowanie syropów. E, I jak na razie zrobiłam syrop Earl Grey, syrop z herbaty hibi- hibiskusowej i teraz zrobiłam sobie e, herbatę, e, znaczy nie herbatę, tylko syrop z herbaty Earl Grey pomarańczowej. I bo widziałam taki przepis, taki blood orange syrup. No niestety nie zrobiłam dokładnie blood orange, ale mam pomarańczowy Earl Grey. Jest bardzo dobry, tylko że nie jest bardzo słodki, więc albo muszę go dodawać bardzo dużo, żeby była taka słodkość wyczuwalna, albo muszę po prostu, nie wiem, kombinować. E, ale jest pyszny, za niedługo się kończy. Nie wiem w sumie, czy będę jeszcze robiła syrop, bo ten już mi, już mi przetrwał chyba półtora miesiąca.
Jest szósta i ja dosłownie dzisiaj nic nie zrobiłam. Relatable! Um, ale wiecie co, powiem wam, że jest fajnie, bo zmienili nam egzaminy. W środku roku, więc trochę dziwnie, ale zmienili nam egzaminy, bo oni nie uznawali nas e, jako rok covidowy, bo ja miałam, ja byłam w pierwszym roku, czyli u was byłam w ósmej, nie, nie ósmej klasie, w szóstej klasie, nie wiem, nie wiem, dobra, coś takiego. E, byłam w pierwszym roku secondary school, liceum, um, no i wtedy był COVID i oni zdecydowali, że nie, jest, nie jesteśmy rokiem covidowym, a chyba z, trzy tygodnie temu zdecydowali magicznie, że jesteśmy, więc mamy teraz e, mniej rzeczy na maturze, e, tak jak roki e, covidowe, więc teraz jesteśmy rokiem covidowym. E, I na przykład zamiast w historii, zamiast uczyć się, nie wiem, tam czterech różnych tematów, to uczymy się, nie, z pięć różnych tematów, to teraz uczymy się czterech. A na angielskim zamiast uczyć się o trzech różnych jakby e, jakichś takich, nie wiem, tematów, coś tam, coś tam, coś tam, e, zamiast pisać o wszystkich trzech, musimy tylko napisać o dwóch. Więc w sumie fajnie. Trochę do dupy, że oni tam nam teraz to zmienili w środku roku, e, po tym jak się już nauczyliśmy tego wszystkiego, e, ale dobra. I wszyscy teraz w właśnie tym czwartym roku u was tak panikują. Niektórzy w ogóle się nie uczą, w ogóle mają w dupie tą maturę i mam takie guys, oh my god. Wiem, że w Polsce teraz piszecie maturę, chyba tak? Um, albo skończyliście? Nie, chyba jeszcze piszecie. Mm. U nas nie piszemy maju, w maju, my piszemy w czerwcu. Po tym jak szkoła się kończy na wakacje. Więc no, to będę ja za rok. Będzie stres maturowy za rok. Zainstalowałam też taką bardzo, bardzo fajną aplikację e, razem z moją koleżanką i to jest aplikacja, gdzie notuje się jakby kiedy się e, uczyło, co się uczyło, ile minut czy tam godzin się uczyło i to, to jest bardzo fajne i codziennie sprawdzamy, czy jedna z nas się uczyła. I powiem wam ma mały sekret, czasem jak nie mam czasu się uczyć albo po prostu mi się nie chce, to nastawiam e, taki jakby zegarek na taki timer na jedną godzinę i jej pokazuję w szkole i ona się tak cieszy, że się uczyłam, a tak naprawdę to się nie uczyłam, tylko nie wiem, siedziałam na iPadzie albo coś. But don't tell her, she'll be mad at me. Teraz zamiast udawać, że się uczę, to teraz naprawdę się zacznę uczyć. Patrzcie, bardzo fajna, this is not an ad, ale bardzo fajna.
Koniec roku.
Co?
Trochę za późno, koniec roku szkolnego, a ty się chcesz uczyć?
<laughs> Znaczy, słuchaj, mam jeszcze całe wakacje, okej?
Już, już to widzę, jak ty się
Hmm. Więc dajemy angielski i mam timer na godzinę. Wystarczy mi godzina? No chyba tak, czy też trzydzieści minut. Nie, dobra, godzina. I czas start. I tutaj właśnie tak, że jak się otwiera telefon i się wchodzi w jakieś aplikacje, to twój telefon zaczyna właśnie tak wibrować. Tak ona mi powiedziała, ja jeszcze tego nie wypróbowałam. Ale ja w sumie ja nie mam problemu z używaniem mojego telefonu, jak robię jakieś zadanie domowe czy coś. Lubię mieć przy sobie, bo wtedy jak nie jestem czegoś pewna, to zawsze mogę coś wygooglować. E, ale no, w sumie fajna aplikacja, taki fajny tip. Używałam kiedyś Florę, ale nie wiem, znudziła mi się trochę ta Flora, więc jak na razie to mam tą nową aplikację. Nie wiem, czy wiedzieliście, ale to jest mój najlepszy przyjaciel. Blue! A moja, moja najlepsza przyjaciółka gdzieś śpi. Hello, my friend! Hello! Wreszcie skończyłam i to wszystko zajęło mi z godzinę. Coś takiego i tak używałam e, <laughs> ChatGPT, żeby mi pomogło, ale powiem wam dlaczego. Na początku roku szkolnego e, zdecydowałam w, moi, w moich moralach, w moim moralnym kodzie w głowie, że nie będę używała A I, żadnych ChatGPT, niczego, żeby mi pomagało w moich pracach domowych, w ogóle w moich studies, we wszystkim po prostu, bo myślałam, że po prostu ja to mogę zrobić sama i że to nie jest mi potrzebne do życia, że mogę używać swoją własną inteligencję, ale porozmawiałam z tym z moją nauczycielką od angielskiego i powiem wam, że to jest naprawdę mądra baba. Ja myślałam, że ona też była, by była przeciwko A I, ale ona mi powiedziała, że skoro to już mamy, to mogę to wykorzystać, tylko nie w taki sposób, że będzie pisało wszystkie kurde moje e, eseje dla mnie, tylko tak, że po prostu będzie mi pomagało albo nie wiem, inspirowało czy coś takiego i w sumie miała rację, <laughs> więc downloadowałam ChatGPT i używam. Weronika na początku roku szkolnego nie byłaby ze mnie dumna, ale wiecie co, skoro używam ChatGPT mądro, to jestem z siebie dumna. Wiem, że to brzmi troszeczkę głupio, ale naprawdę postanowiłam sobie, że nie będę używała A I, bo ja nigdy nie używałam, w ogóle nie byłam zainteresowana tym, ale powiem wam, że pomaga. Tak na przykład, na przykład e, teraz w historii piszę e, kolejny esej, takie wypracowanie, które mam mieć e, na następny rok, na pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, ale zaczęliśmy go pisać teraz, znaczy na początku roku. Um, I jak próbuję znaleźć jakieś strony i nie mogę ich normalnie na Google znaleźć, to szybko A I mi je daje, ChatGPT mi je po prostu od razu daje i jest w sumie fajne, bo nie dodaje mi jakiejś ekstra niepotrzebnej roboty.
Więc nie wiem, jeżeli się boi, bo, ba, boicie używać A I, tak jak ja, kilka miesięcy temu, to się nie bójcie, bo naprawdę to pomaga i jeżeli używacie to w taki sposób, gdzie A I nie robi waszego całego zadania domowego, to jest ok. Muszę się przyznać, kilka razy poprosiłam, żeby mi napisało jakieś tam paragrafy, jakieś takie akapity. Okej, nie będę kłamała. Kilka razy na politykę, bo polityka jest trudna. Um, ale jest fajne, bo pomaga i nie dodawa wam jakiejś ekstremalnej roboty, która wam jest niepotrzebna. Więc skoro już mamy coś takiego, to używajmy, tylko mądrze. W sumie to też mi pomaga w matematyce czasem, jak potrzebuję, żeby mi coś wytłumaczyło. E, ale i tak wolę się zapytać wujka, bo wujek wie wszystko. Tada! Moje piękne notatki, so beautiful. Drugie półfinały Eurowizji się zaczynają za dziesięć minut, a ja dopiero wszystko ogarnęłam. Poster zrobię jutro rano, na... zrobię jutro rano, napisałam do mojej nauczycielki i w sumie fajnie, bo ona jest Polką, ona jest moją nauczycielką od informatyki i się jej zapytałam, do której godziny właśnie zostaję w szkole, żebym wiedziała, kiedy mogę podejść, kiedy mogę pokazać i zmienić coś, jeżeli będę musiała zmienić. Ale wiecie co, przeczytałam to wszystko, co mam tam włożyć i ten poster w sumie jest prosty, więc przepraszam, zrobię go jutro rano, e, bo <laughs> zamiast iść się myć, to ja do was gadam, bo Eurowizja się zaczyna! Oglądam Eurowizję właśnie z Montenegro i Pusheen Boy <laughs> mnie zawołał, żebym poszła na dół, bo jest ice cream truck. Ja nie mam kasy, mam nadzieję, że on ma. To jest mój fit. Mam na sobie piżamkę, o kurde, nie widzicie, mam na sobie piżamkę, mam shorty z piżamki i mam sweatpantsy i kurtkę. On do mnie krzyczał z balkonu, bo on właśnie z pracy przy-, przyszedł, więc ja muszę biec, żeby on mi nie odszedł. Jedyne, co mogę powiedzieć, pan był przemiły i się śmiał, bo on się zapytał, czy może poprosić coś więcej na tym, czy jakieś ciasteczka, czy coś, a się pan z niego śmiał, że będzie jak z Ameryki, że będzie gruby. Skończyłam właśnie oglądać Eurowizję, gadam tak cicho, bo wujek śpi. Um, jestem bardzo szczęśliwa. E, wszystkie kraje oprócz jednego przeszły do finału. Miałam nadzieję, że Georgia przejdzie, bo Georgia miała piękny, piękną piosenkę. E, ale przeszła Lituania, przeszła Grecja, przeszła e, Finlandia. Jest! Ich komme! Ich komme! I cała reszta. Jestem szczęśliwa, że Irlandia nie przeszła. Bo niestety ta piosenka mi się nie podobała. Do dupy. No, ale tak jak mówiłam na początku filmu, to ja po szkole jestem taka wykończona. Ja po prostu nie mogę doczekać, aż będę w łóżku i będę mogła iść spać, więc this is my time. Bye guys.